Pewna mała dziewczynka, dziś opowiem historię. Pierwszą zapewne znasz i nie możesz zapomnieć. Ta miała ledwo osiem lat, to trochę boli. Niestety, tym razem ojciec, też alkoholik. Na słowo proszę uwierz mi, jak ciężko to unieść, kiedy pośród rówieśników nikt nie umie zrozumieć, dlaczego małe dziecko w szkole płacze samotnie, dlaczego non stop nosi w szkole te same spodnie. Niestety nie ma innych, a te porasta brud. Dla ojca mała Ola to tylko pięćset plus. Matka pracuje sama, ale boi się męża. Gdyby mogła cofnąć czas, by się nie chciała zaręczać. Ola to bardzo zdolne dziecko, tylko szkoda, że nie widzi nikt, jak przechodzi przez piekło. Nawet wychowawczyni nie dostrzega jej bólu, a matka nie ma siły na przebicie muru. Powiedz mi, jak to jest, dlaczego małe dzieci nieświadome niczego wciąż muszą cierpieć? Powiedz, gdzie jest sens, gdy rodzina, która wszystko ma, odwraca się na pięcie. Proszę powiedz, gdzie znajdziemy sprawiedliwość, współczucie, a co ważne serce. Proszę oświeć mnie, bo nie potrafię dotrzeć tam, gdzie każdy znajdzie szczęście. Tego feralnego dnia Oli nie było w szkole. Jej nauczycielka zadzwoniła do matki, głuchy telefon, więc po rozmowie z dyrektorem postanowili do niej pojechać, lepiej to sprawdzić. Gdy pukali do drzwi, to nikt nie otwierał, ale czuli, że ktoś tam jest. Sąsiadka z naprzeciwka mówi, była afera, ale od kilku godzin wciąż cisza wbrew pozorom temu, że dziewczynka była zdolna. To w domu miała sadystę, a nie ojca. Dyrektor wezwał policję, nie było na co czekać. Wyważono drzwi, a tam w środku krwi rzeka. Na podłodze leżał ojciec, miał podcięte gardło. Matka wisiała w kuchni, ciężko to ogarnąć. Mała Ola w pokoju nieświadoma, co się stało, narysowała rodzinę całą. Powiedz mi, jak to jest, dlaczego małe dzieci nieświadome niczego wciąż muszą cierpieć? Powiedz, gdzie jest sens, gdy rodzina, która wszystko ma, odwraca się na pięcie. Proszę powiedz, gdzie znajdziemy sprawiedliwość, współczucie, a co ważne serce. Proszę oświeć mnie, bo nie potrafię dotrzeć tam, gdzie każdy znajdzie szczęście. Powiedz mi, jak to jest, dlaczego małe dzieci nieświadome niczego wciąż muszą cierpieć? Powiedz, gdzie jest sens, gdy rodzina, która wszystko ma, odwraca się na pięcie. Proszę powiedz, gdzie znajdziemy sprawiedliwość, współczucie, a co ważne serce. Proszę oświeć mnie, bo nie potrafię dotrzeć tam, gdzie każdy znajdzie szczęście.